Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale VAPETECHPOLAND.
No bo tak, no.
Kanał przeznaczony o kolażowaniu, jechaniu na rowerach i pedałowaniu, więc raczej od razu bym oglądanie, ale dzisiaj bardzo ciekawy temat, ponieważ porozmawiamy sobie o vapingu i o podróżach chmurnych, lotnych, jak zwał, tak zwał, po prostu samolotem na rowerze, więc nie, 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 to się już nie liczy.
Tam literówka jest w nazwie. A helikopterem?
Mówimy tutaj stricte o komercyjnych podróżach do innych części na świecie, znaczy innych cze- części świata, na komercyjnych, no.
Koptrem nie. A nie komercyjnych? A nie komercyjnych?
A nie komercyjnych, że co?
Podróżach?
No to kurwa, to ja nie wiem wtedy.
No. Aha, okej.
Komercyjne to chyba wszystkie te, które się idzie na lotnisko i się leci, po prostu kupuje się bilet. W sensie o to mi chodziło, nie chodziło mi o wycieczkę z Itaki. Ale to też jakby, nie?
Okej, dobra, no.
Dobra, nie wiem, no chodzi o to ogólnie, że chcemy dzisiaj porozmawiać o lataniu samolotem i o przewożeniu elektrycznych papierosów, płynów, liquidów i tak dalej, i tak dalej. Chcieliśmy trochę na ten temat na ten temat dzisiaj porozmawiać, ale chciałbym powiedzieć, że ten film, oprócz tego, że podejdziemy do tego książkowo i powiemy Wam, jak to powinno wyglądać w praktyce, to ja osobiście zdradzę Wam kilka, znaczy może nie tipów, ale powiem Wam, jak to wyglądało w przypadku moim, jeśli chodzi o wwożenie na przykład e-papierosów czy e-liquidów do krajów, do których wwieźć ich nie wolno.
Wszystkiego, co straszne i zabijające, zmiatające z planszy.
A to jest bardzo ciekawe, więc chętnie Wam o tym opowiem i na przykład do Omanu, albo do Dubaju, albo do Tajlandii.
Na przykład jakich? Nie można?
Nie byłem w Tajlandii, ale wiem, jak to wygląda. Ogólnie będziemy sobie dzisiaj pracować na podstawie posta, który został dodany dokładnie u nas w social mediach dziesiątego lutego. U nas na Instagramie znajdziecie bardzo dużo treści, które są edukacyjne i ciekawe, które są robione przez naszą jedną z najlepszych copywriterek w Polsce i e, ona naprawdę przygotowuje świetne treści, więc jeśli jesteście ciekawi, we współpracy oczywiście z najlepszymi grafikami, jeśli jesteście ciekawi, to możecie sobie zawsze wejść na naszego Instagrama i sprawdzić sobie, co tam zapodajemy za ciekawostki, tipy, protipy i informacje. I chciałem jeszcze powiedzieć, że jesteśmy w trakcie organizowania Vape Touru, czyli pierwszej takiej akcji w Polsce. Adrian wyjeżdża z e, Lublina i jedzie przed siebie do jakiegoś miasta, gdzie wbija do vape shopu i
Miasta, miasteczka również, bo mówimy też o takich e, mniejszych vape shopów.
wsi, tak naprawdę wszędzie. Wbija do vape shopów i może spotkać się z wami, przyjść piątkę, pogadać, dać jakiegoś gifta.
Posiedzimy sobie e, i miło, bardzo przemiło spędzimy czas.
E,
Już jesteśmy po kilku takich wycieczkach. Było naprawdę zajebiście i też przebieg tych wycieczek możecie obserwować i u mnie na Instagramie, i na VapeTechowym Instagramie.
Więc jeśli jesteście tubylcami jakiegoś swojego vape shopu, to wpadnijcie do vape shopu, poinformujcie sprzedawcę o tym, albo napiszcie w komentarzu, że chcielibyście, żebyśmy przyjechali do takiego i do takiego sklepu i Adrian wsiądzie w samochód albo w helikopter i przyjedzie lub przyleci, ewentualnie przypłynie. Więc może zacznijmy sobie od takiej, takiej najprostszej rzeczy, od takiego pierwszej jakby w ogóle głównej zasady, czyli nieważne gdzie lecimy, płyny do elektronicznych papierosów i e-papierosy najlepiej mieć w bagażu podręcznym, czyli jeśli mamy bagaż rejestrowany, bagaż rejestrowany to jest ten, który jest rejestrowany, bo bagaż podręczny należy się każdemu w momencie, kiedy lecicie, to tam możecie sobie mały bagażyk, no torebkę, torbę, mały bag, taki, który musi się tam zmieścić, musi mieć odpowiednie wymiary. No możecie sobie wziąć w rękę i przechodzicie. I kurwa nie mam pojęcia, jak to się nazywa. Natomiast przechodzi się przez dwie różne bramki. W momencie, kiedy jesteś tylko z bagażem podręcznym, to przechodzisz przez tą bramkę. Ja bym chciał, żeby to ktoś napisał, bo nie mam pojęcia, jak się to nazywa. Jak to rozróżnić w momencie, kiedy mamy bagaż rejestrowany, no to już idziemy specjalnie do wyznaczonego miejsca, w którym ten bagaż rejestrowany dostaje swój numerek, no i wsadzamy go na taką taśmę i on sobie tam jedzie, żeby później zostać zapakowany do samolotu. Więc jak ktoś wie, jak to się nazywa, to będę wdzięczny, jeśli napisze w komentarzu, bo nie ukrywam, nie przygotowałem się do tego.
Te bramki?
Co?
Te bramki?
Tak, ale chodzi mi o to, że masz bramki, w które idziesz, jakby są takie, nazwijmy to, bezobsługowe, czyli przechodzisz po prostu, wrzucasz sobie wszystkie rzeczy i przechodzisz, a masz jeszcze drugie w momencie, kiedy najpierw niesiesz bagaż rejestrowany, a dopiero później idziesz do tej bramki i jesteś na takich jakby dwuetapowe to jest.
No. No tak. Aha, dobra, no. No, no, no.
W każdym razie, jeśli chodzi o bagaż podręczny, to rzeczywiście w nim powinniśmy przechowywać wszystkie swoje płyny, wszystkie swoje e, elektroniczne papierosy, baterie. W momencie, kiedy na przykład e, macie zapalniczkę, to również powinna być w bagażu, w bagażu podręcznym, nie w bagażu rejestrowanym. Jest to bardzo ważne i rzeczywiście w momencie, kiedy podejdziecie do e, osoby, która będzie przyjmować wasz, was, dobra, która będzie przyjmować wasz bagaż e, rejestrowany, to od razu zada pytanie, czy macie jakieś baterie, akumulatory, inne chuje, dzikie węże, bo trzeba będzie to wyjąć i przełożyć do e, bagażu podręcznego. Więc akurat jeśli chodzi o to, to rzeczywiście zaleca się e, wrzucanie wszystkiego do bagażu podręcznego. Ja będę się tutaj, tak jak już wcześniej mówiłem, wspomagać trochę tym postem, ponieważ dzięki temu ten film będzie delikatnie poukładany. E, jeśli chodzi o same likwidy, to najważniejsza tak naprawdę z informacji to jest tylko ta jedna konkretnie, a mianowicie jeśli przewozimy kosmetyki, jeśli przewozimy jakiekolwiek inne płyny, to do stu mililitrów. Czyli nie możemy sobie przewieźć jakiegoś tam płynu stu dwudziestu, stu pięćdziesięciu, dwustu mililitrowego, tylko maksymalnie te sześćdziesiąt mililitrów, taki premiksik można jak najbardziej wrzucić do bagażu podręcznego i nie ma z tym żadnego problemu. I to jest tak naprawdę jedyna, e, jedyna istotna rzecz.
Jedyny wymóg.
Czy powinny być w opakowaniu, nie wiem, zaplombowane z akcyzą? Totalnie nie. Możecie sobie wrzucić różnego rodzaju buteleczki, swoje z etykietą, bez etykiety, po prostu wrzucić je do bagażu podręcznego i nie ma żadnego problemu. Przejdziecie sobie przez bramkę bez, e, jakby bez żadnych problemów, tak? Jakby to nie działa tak, że nie wiem, jak sobie wrzucicie jakiś płyn bez etykiety, w transparentnej butelce, to zaraz będzie jakieś podejrzenie, że wieziecie tam płynny koks i wezmą was na, na przeszukanie. Nie, to tak nie działa, więc jeśli macie jakieś po prostu różne ścieki <laughs> u siebie w domu, to sobie możecie je zapakować. I czy może być jakaś określona ilość? Nie ma żadnego problemu. Możecie sobie wziąć tak naprawdę, no może jak weźmiecie pięć tysięcy płynów, no to już się nie zmieści do bagażu podręcznego, to będzie przypał. Natomiast jeśli bierzecie ze sobą jakieś kilkadziesiąt płynów, może nawet kilkaset, nie wiem, czy one się zmieszczą do bagażu podręcznego, to i tak nie ma problemu. Możecie je sobie wziąć i normalnie z nimi przejść przez bramkę. W bagażu podręcznym, w bagażu, no, przepraszam, w bagażu rejestrowanym też bez żadnego problemu możecie sobie wrzucić większe e, jakieś, nie wiem, jeśli lecicie na przykład na targi albo lecicie gdzieś do innego kraju i chcecie sobie kupić kilka różnych płynów, wrzucacie do bagażu rejestrowanego i normalnie z nim e, przechodzicie, przelatujecie, dolatujecie do celu i, i, i wychodzicie z samolotu zadowoleni. Ja przykładowo będąc w Dubaju, e, po pierwsze, że wywiozłem elektroniczne papierosy i płyny do elektronicznych papierosów, których wywieźć nie można było, totalnie nikt się tym nie interesował i tak samo wywiozłem na przykład z targów płyny w bagażu rejestrowanym, normalnie wrzuciłem sobie jakieś tam takie sample packi różne e, w... Tego było od groma, więc ja jak sobie tam pobrałem jakieś sample packi, które rzeczywiście mnie interesowały, na przykład w kartonikowych, w takich kartonowych pudełkach, to sobie normalnie wrzuciłem do bagażu rejestrowanego i I przeszło bez żadnego, bez żadnego problemu.
I przeszło.
E, Ważne pytanie, czy w bagażu podręcznym powinniśmy mieć płyny, liquidy wrzucone do takiej transparentnej torby? W momencie, kiedy przechodzicie z kosmetykami, to bardzo często jest tak, że dają ci taką małą siateczkę i wszystko wrzucają do tej siateczki transparentnej i następnie jedziesz, jedziesz, przechodzisz przez bramkę. Jeśli chodzi o likwidy, nigdy w życiu nie zdarzyło mi się, żeby ktoś wyciągnął mi likwid z bagażu podręcznego albo z kieszeni, bo ja często też jak mam w kieszeni, to po prostu wrzucam na tacę i tyle. Nie ma z tym żadnego problemu, nie musicie sobie wrzucać tego w żadne w żadne takie folie, tak, torby transparentne.
Torebeczki.
Jeśli chodzi o baterie i akumulatory, to tutaj akurat trochę temat się uważam, znaczy jest istotny, żebyśmy poświęcili chociaż na to minutkę, ponieważ jak sami wiecie, zdarzyło ci się kiedyś, że wybuchł ci akumulator?
Wybaczcie.
W sensie może nie wybuchł, bo to nie dochodzi do takiej eksplozji, ale wylał się, w sensie spalił się.
Nie.
No to ja miałem. I chciałem powiedzieć, że po pier- a nie miałeś kiedyś czegoś takiego, że w kluczach sobie jakoś z kluczami wrzuciłeś akumulator i ci...
Nie.
Kto to miał, kurwa, takie coś?
Nie wiem. Znaczy raz mi wylał akumulator, ale to był sam akumulator, nic się tam...
No ale o to mi chodzi.
No sam akumulator mi wylał, no. Kiedyś tak.
Chodzi o to, że wydaje mi się, że każdy, kto wapuje jakieś tam x lat i korzystał wiele z różnych akumulatorów, to miał jakąś sytuację, że akumulator się zagrzał, spalił, wylał, przydymił, jakieś takie przeróżne sytuacje.
Przydymił mi się kiedyś. Mhm.
I do czego zmierzam? Najlepiej jednak takie, taki akumulator zewnętrzny, który jest, wyciągnąć sobie i włożyć w plastikowe pudełko. I e, oczywiście w, e, do torby, do, do bagażu podręcznego trzeba go włożyć, nie do rejestrowanego.
Zabezpieczyć po prostu, no.
I dobrze sobie go...
No to Przemek miał sytuację, że on przecież piny, pod pin kładł pieniążek, żeby mu...
<laughs> Stykało.
Że co?
No ten ziomek mój, co mu wybuchło na udzie.
No tak. No to akurat była już taka mocno, mocna sytuacja, natomiast warto, warto dbać, bo nawet wyobraźcie sobie taką sytuację, że dochodzi do jakiegoś tam, nie wiem, samozapłonu, przydymienia i wy powod- jakby powodujecie taką sytuację, w której yy, jest ostra chujnia, bo na przykład, no raczej to się nie powinno wydarzyć, ale zawsze może dojść do jakiegoś zwarcia i do, yy, do wylania się akumulatora, do przydymienia.
A, mocna sytuacja, no. Znaczy akumulator sam z siebie nie, nie przydymi się, jeśli go schowasz na przykład tak jak...
Nie powinien, ale wystarczy, że Ale wystarczy, że na przykład wrzucisz takie urządzenie do bagażu podręcznego i zapomnisz go zablokować na przykład, albo, bo w podzie no tak naprawdę nie ma takiej sytuacji, nie wydarzy ci się to, bo teraz rzadko który pod ma przycisk i tak dalej, więc z tym nie ma problemu, a
Tak, no. No tak, ale zawsze bezpiecznie jest wyjąć kartridż na przykład sam, nie?
tak, tak, wyjąć kartridż, w ogóle zaleca się, ale to zaraz do tego przejdziemy też do kartridży, bo to jest też ważny protip. Natomiast jeśli chodzi o, o te akumulatory, wyciągajcie je, kupcie sobie takie najprostsze pudełeczko plastikowe, które pewnie jest nawet na naszym sklepie internetowym i korzystajcie z tego. Teraz przejdźmy sobie do wapowania w samolocie, bo zdarza się, że niektórzy wapują w samolocie gdzieś tam e, e, ukrywając się.
Cichaczem.
E, co?
Cichaczem.
Cichaczem. Nie polecam tego robić, ponieważ jest duża szansa, że jeśli ktoś was przyłapie, to no nie wypierdoli was z samolotu, jak będziecie jedenaście kilometrów nad ziemią, ale jest duża szansa, że dostaniecie bana na konkretne linie lotnicze i więcej nie polecicie. Jeśli traficie na oczywiście jakiegoś e, nowego stażystę, który chce awansować szybko. To lepiej nie, lepiej takich rzeczy nie robić. Woreczki nikotynowe to jest zdecydowanie najlepsza bezdymna alternatywa. Za woreczki nikotynowe nikt wam nic nie zrobi. Normalnie sobie bierzecie, użytkujecie i te trzy godziny, cztery trzeba się powstrzymać i dać sobie spokój z vapingiem. I to jest bardzo ważne, żeby z tego nie korzystać i i żeby nie, nie brać się za elektronicznego papierosa.
Potężny generator przypału.
I teraz przejdźmy sobie do grzałek, bo to jest też bardzo ważna sprawa. W momencie, kiedy idziecie do samolotu, spróbujcie sobie w jakikolwiek sposób opróżnić kartridż, żeby on był pusty. Ze względu na to, że jak lecicie do góry, to to ciśnienie się zmienia i myślę, że niejednokrotnie któraś osoba z Was, lecąc samolotem, mając poda, na przykład doświadczyła tego, że upla- no doszło, doszło do wycieku z kartridża, z, z czegokolwiek, co ma płyn w środku. To wynika właśnie z tego, że niestety, ale to ciśnienie się zmienia i jest duża szansa, że po prostu płyn wycieknie. I ja w sumie za każdym razem, bo ja nie opróżniam, tylko po prostu mam go gdzieś tam w kieszeni, to mam upierdolony, upierdolone spodnie w likwidzie.
Ja tak miałem. No, to tak samo wyjebało chuj.
I gdzieś tam lecą. No i teraz chciałem jeszcze na sam koniec, bo to jest myślę, że też bardzo ważna rzecz, czyli poruszyć temat e, krajów, do których wwozić się elektronicznych papierosów nie powinno. Nie powinno się wwozić liquidów. E, I ja powiem to na przykładzie swoim jakichś tam konkretnych, widzę, no, że pada, ale jeszcze spokojnie mamy jakiś, jakiś czas.
Pada kamera. Nie wiem, czy widzisz. Dobrze.
Ja chcę akurat tutaj przytoczyć sytuację na konkretnych przykładach, czyli na przykładach rzeczywiście jakby doświadczyłem, czyli byłem w Omanie w ostatnim czasie albo na przykład w Dubaju, to, to są to dwa kraje, ale Tajlandia też jest dobrym przykładem, bo jest multum osób, które do Tajlandii lata i Zawsze tam jest informacja, że jest zakaz wwożenia elektronicznych papierosów, zakaz wwożenia płynów i nigdy w życiu mi nie zdarzyło się, lecąc do kraju, do którego, do którego, w którym był taki zakaz, żeby ktokolwiek się o to przyczepił, żeby gdzieś sprawdził, żeby, nie wiem, wyciągnął, żeby doszło do zarekwirowania.
Ale też weźmy pod uwagę, co, co by się wyda- co by się stało, gdyby jednak ktoś się przywalił. No po prostu by został skonfiskowany.
To zostałoby to skonfiskowane, ewentualnie w sensie po prostu wyrzucone do śmieci, bo w momencie, kiedy jesteś turystą takim niegroźnym, który sobie leci z Itaki i kurwa bierze sobie swojego papieroska, nie ma opcji, żeby ktoś w jakimś takim kraju się do was przyczepił, bo jesteś turystą, wjeżdżasz tam na wakacje, właśnie na przykład Oman, Dubaj to jest dobry przykład.
No tak.
I ja lecąc w tamtym roku na przykład do Dubaju, no to od groma osób leciało ze swoimi elektronicznymi papierosami, bo były na przykład targi, targi w Dubaju, totalnie nikogo to nie interesowało, ale tych krajów, które, które są z całkowitym zakazem wwozu i używania papierosów jest sporo. Tutaj kilka z nich Wam wypiszemy, to jest między innymi Singapur, Tajlandia, Katar, Indie, Brazylia, Argentyna, Meksyk, Hongkong, Oman i tak dalej, i tak dalej. Są też kraje, które mają częściowy zakaz i są objęte jakimiś tam restrykcjami i kraje, które mają ograniczenia dotyczące wwozu elektronicznych papierosów. Natomiast to, tak jak mówię, trochę traktowałbym z przymrużeniem oka, bo jest też dobrym przykładem, nie wiem, czy są tu jacyś droniarze, ale w momencie, kiedy lecicie do jakiegoś kraju, gdzie jest zakaz wwożenia dronów, na przykład Oman, to w dalszym ciągu tego drona możecie sobie normalnie zapakować i nikt was, nie wiem, nikt wam tego drona nie zajebie.
Ale no to też z tego względu, że właśnie jesteś turystą, nie? Że jesteś tylko turystą, nie stwarzasz zagrożenia realnego. No nie wiem, jakby ze mną było, no.
Natomiast nie chciałbym, żeby ktokolwiek z was brał to, e, traktował to jako taki poradnik, <laughs> tutorial, bo jeśli jednak przydarzy się jakaś inna sytuacja i wejdziecie, a ktoś wam zapierdoli, zapierdoli wam elektronicznego papierosa, jeszcze wsadzi was do więzienia na dwa lata, to, to tak, to nie przyznawajcie się, że my wam o tym powiedzieliśmy, bo pewnie nie powinniśmy, ale mówimy wam na przykładzie, na przykładzie jakby nasz, naszych, naszych sytuacji.
Tutorial, no. To nie my. <laughs> Ten filmik was nie obroni tam. <laughs> No tam, gdzie nie wolno, to nie wolno, no oczywiście.
Ja osobiście miałem okazję wylatywać, wjeżdżać do Omanu i do Dubaju i totalnie nie było z tym żadnego problemu, ale też masz na pewno znajomych, którzy na przykład latają do Tajlandii i z Tajlandią też totalnie nie ma żadnego problemu, bo jedna rzecz to jest tak, jedna rzecz to jest to, co się napisze, a druga rzecz to, co oni rzeczywiście robią, bo trzeba pamiętać o tym, że jeśli jesteś turystą i wlatujesz do takich krajów, które są mocno turystyczne, to oni się, to oni się o tym po prostu jakby nie, jakby się nie przejmują tym, nie zwracają na to uwagi, bo ty jesteś turystą, więc ty wlatujesz
Tak, tak, tak. Tam są inne problemy. <laughs> Wiedzą, że jesteś turystą. Ty możesz nie wiedzieć i tak dalej. No to są takie...
i, i, i totalnie nie ma takiej sytuacji, w której, no bo nawet tak naprawdę nie ma za bardzo takiego momentu, a w, ale był w sumie w Omanie, bo to jeszcze też warto powiedzieć, w Omanie, kiedy wjechałem do, kiedy wysiadłem z samolotu, wszedłem tam na, na lotnisko omańskie, to musiałem wyciągnąć wszystko i przejść przez bramkę kolejny raz. To się raczej nie zdarza, ale rzeczywiście w Omanie tak było i wyciągnąłem elektronicznego papierosa, płyny, wszystko co miałem w torbie podręcznej, przeszło bez żadnego problemu, nawet nikt, nie wiem, nie, zas- nie zapytał co to. Także Tak to wygląda. Dajcie znać, jakie wy mieliście przygody. Może ktoś z was został w jakiś sposób, nie wiem, może w więzieniu ktoś siedzi teraz, to napisz, że siedzisz w więzieniu i że za papierosa i dziesięć mililitrów likwidu. Może taka sytuacja była. Natomiast tak to mniej więcej w skrócie wygląda. Ten film powstał gdzieś tam na podstawie tego posta, który jest u nas na Instagramie, więc jeśli chcecie na szybko zapoznać się, ale no jak już kurwa dotarłeś do szesnastej minuty, to już wszystko wiesz. Natomiast jak coś, takie treści wrzucamy również na naszego Instagrama. Dziękujemy wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Eee, latajcie bezpiecznie, tak.
Latajcie bezpiecznie, podróżujcie bezpiecznie i z głową, mądrze, kochani.
I dajcie znać, jeśli mieliście jakieś przygody albo protipy, które przydadzą się innym. Na razie.
Yo.